Instytut Monitorowania Mediów przeprowadził badanie na temat czytelnictwa książek wśród użytkowników portali społecznościowych. Badanie zostało objęte patronatem Międzynarodowych Targów Książki w Krakowie. Na potrzeby raportu zbadaliśmy wpisy oraz komentarze, w których internauci in-, informowali o tym, że przeczytali książkę wraz z kilkunastoma wariantami tej deklaracji w kontekście wybranych przez I M M kategorii książek, takich jak powieść, opowiadanie, romans czy horror. Ze względu na niezadowalające statystyki dotyczące czytelnictwa książek w Polsce, postanowiliśmy sprawdzić, jak książka miewa się w szczególnie nietypowym dla niej, a naturalnym dla internautów środowisku, czyli w mediach społecznościowych. Z danych I M M wynika, że od początku dwa tysiące czternastego roku pojawiło się około dwudziestu sześciu tysięcy deklaracji czytelnictwa, a około piętnastu tysięcy unikalnych autorów zadeklarowało przeczytanie co najmniej jednej książki. W czołówce ulubionych przez internautów kategorii książek pojawiły się kolejno powieść z czternastoma procentami wszystkich deklaracji. Na drugim miejscu znalazły się biografie i autobiografie, około trzynastu i pół procenta wszystkich wzmianek oraz kryminał, niecałe trzynaście procent wszystkich deklaracji. Poza podium znalazły się coraz bardziej popularne na polskim rynku wydawniczym opowiadania oraz horror. Natomiast w opozycji do pierwszego miejsca znalazły się tytuły popularno-naukowe z zaledwie sześcioma setnymi procent wszystkich deklaracji. Wysoka pozycja biografii i autobiografii może być spowodowana charakterystycznym dla internautów upodobaniem do szukania informacji na temat znanych, sławnych osób. Także biografie i autobiografie mogą stanowić dla nich swoiste dopełnienie i pogłębienie tematu. Najpopularniejszymi miejscami dyskusji na temat książek są Facebook, który zagarnął niemal czterdzieści procent wszystkich deklaracji na temat czytelnictwa. Na drugim miejscu znajduje się forum wizaż kropka p l, około dwadzieścia procent wszystkich deklaracji, a na trzecim net kobiety kropka p l, około szesnaście procent wszystkich wzmianek. Wysoka pozycja i zainteresowanie literackimi wątkami na forach dla kobiet może być związane z zaobserwowanym przez Bibliotekę Narodową zjawiskiem, że to jednak kobiety najczęściej czytają książki.